Szef Epic Games uważa, że oznaczanie gier tagiem A I w sklepach nie ma żadnego sensu. Tim Sweeney, dyrektor generalny Epic Games, wyraził swoje przekonanie, że cyfrowe sklepy z grami nie powinny wymagać od deweloperów oznaczania swoich tytułów informacją o wykorzystaniu sztucznej inteligencji w procesie ich tworzenia. Sweeney nie dostrzega żadnego sensu w tego typu regulacjach. Według szefa Epica oznaczenie gier tagiem A I będzie w przyszłości nieuzasadnione, ponieważ sztuczna inteligencja będzie zaangażowana w niemal każdą przyszłą produkcję gier. W opinii Sweeneya jej obecność stanie się na tyle wszechobecna, że będzie niemal oczywista. Sweeney argumentuje, że obowiązek stosowania etykiet informujących o użyciu A I ma swoje uzasadnienie w specyficznych kontekstach, na przykład podczas wystaw artystycznych, gdzie służy ujawnieniu autorstwa dzieła. Jednakże jego zdaniem w przypadku sklepów z grami wideo tego typu etykiety są zupełnie pozbawione sensu. Stanowisko zajęte przez Epic Games i Tima Sweeneya pozostaje w sprzeczności z polityką prowadzoną przez platformę Steam, zarządzaną przez Valve. Steam nałożył na deweloperów obowiązek ujawniania, czy w ich grach wykorzystywano generatywną sztuczną inteligencję w trakcie procesu produkcyjnego. Twórcy gier muszą nie tylko poświadczyć, czy A I generatywna została użyta, ale także opisać, jak dokładnie ta technologia została zastosowana w grze. A według Was, jakie rozwiązanie byłoby w tej sytuacji najlepsze?